Siemano, siemano, z tej strony Robson. Zagrajmy sobie dzisiaj w Stellaris. Co my tutaj mamy? Zagramy sobie Narody Zjednoczonej Ziemi, Wspólnota Ludzi, Dyktatura Wojskowa. Taką nację sobie wybierzemy. Gramy na mod, na D L C, Utopia, Apokalipsa, Nemesis, pakiet fabularny Synthetic Dawn oraz, oraz pakiet fabularny Dynastic Stars. Jakby ktoś nie wiedział, Stellaris to jest gra strategiczna, bardzo fajna, ciekawa w zasadzie. Dużo ras, dużo możliwości wyborów. Gorąco polecam, jak ktoś lubi. Dłu-, długie raczej gry, skomplikowane, ale za to też ciekawe. Dobrze, bierzemy wspólnota wojskowa, wspólnota ludzi, dyktatura wojskowa, wędrowni, elastyczni, rozrzutni, utrzymanie populacji plus dziesięć kosztów, wędrowni, przyrost ludności wskutek imigracji plus piętnaście, koszt przesiedlenia minus dwadzieścia pięć, elastyczni, tolerancja dla nieprzyjaznego środowiska plus dziesięć, to jest bardzo dobre. Nacjonalistyczny entuzjazm. Silne poczucie dumy narodowej dominuje we wszystkich warstwach tego społeczeństwa. Wzrost wyczerpania wojną minus dwadzieścia, roszczenia koszt wpływów minus piętnaście, wybitna administracja. Szybkostrzelność okrętów plus dziesięć procent, umiejętności admirała plus jeden, flota limit dowodzenia plus dziesięć, ksenofobia, baza gwiezdna koszt wpływów minus dwadzieścia, szybkość przyrostu populacji plus dziesięć, fanatyzm mili-, mila-, militaryzmu, fanatyczny militaryzm, roszczenia koszt wpływów minus dwadzieścia, szybkostrzelność okrętów plus dwadzieścia, czyli bardzo dobrze, plus dwadzieścia do szybkostrzelności okrętów to jest bardzo dużo w zasadzie. Tu mamy przyrost, przyrost populacji plus dziesięć procent, tak samo jak i wędrowni, plus elastyczny plus dziesięć procent dla nieprzyjaznego środowiska. Dobrze, bierzemy. Utracona kolonia, świat kontynentalny, Unity. Pod koniec dwudziestego pierwszego wieku sponsorowana przez O N Z inicjatywa Ulysses nadzorowana budową, nadzorowała budowę sześciu wielkich kosmicznych arek o niskiej orbicie Ziemi. Na niskiej orbicie Ziemi. Jednostki te, z których każda zabrała na pokład ćwierć miliona kolonistów, wysłano Wysłano przez obiekt odkryty niedawno na skraju chmury Oort. Niewielki, niestabilny tunel czasoprzestrzenny od tej pory słuch po nich zaginął, a zdestabilizowany tunel zaniknął. Nikt na Ziemi nie wiedział, że jedna, jedna z arek przetrwała lot i lot dotarła do tętniącego życiem obcego księżyca i założyła tam dynamicznie rozwijającą się kolonię. Pionierzy, którzy ujarzmili ten świat, pragnęli za wszelką cenę zrealizować to, co nazywali przeznaczeniem ludzkości – opanowanie galaktyki. Wybierz, zaczynamy. Kształt galaktyki elliptyczna, światy do zamieszkania, jeden koszt technologii, tradycji, tu nie zmieniamy. Kadet, kadet, chorąży, kapitan, komandor, admirał, wielki admirał, kadet. Zaczynamy na chorąży, spokojnie. Iron Man nie, dobrze, zostawimy ustawienia tak jak są i jedziemy. Utracona kolonia. Upłynęło już ponad wiek, odkąd wielka arka kosmiczna o nazwie Chryzantema przywiozła ćwierć miliona naszych przodków z odległej Ziemi na tą rajską planetę, którą dziś nazywamy Unity. Po długiej i niebezpiecznej podróży koloniści nie mogli się nacieszyć blaskiem słońca, choć było ono całkowicie obcą gwiazdą. Pierwsze lata były ciężkie. Sformowano oddziały obrony cywilnej do zwalczania groźnej przyrody, z którą, jak się okazało, musieliśmy dzielić nowy dom. Uprawa ziemskich roślin okazała się trudniejsza niż przypuszczaliśmy, jednak każde wyzwanie dodawało nam sił. Gdy tylko nowy świat został okiełznany, liczba ludności zaczęła rosnąć wykładniczo. W ciągu kilku ostatnich dekad doszło do wielkiego przy, przy, do wielkich przełomów technologicznych i w końcu jesteśmy w stanie wrócić między gwiazdy, skąd przybyliśmy. Pyk. No, słyszę, że trochę za głośno pewnie jest dźwięk gry. <coughs> Przepraszam. Sądzę, że... O, tak będzie dobrze. Zastosuj. Ok. Wznów. Co my tu mamy? Oczywiście tu mamy technologię. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć zasobów. Są to kolejno kredyty energetyczne, tutejsza waluta, minerały, głównie do budowy i do tworzenia, żywność, o, przepraszam, <clears throat> Żywność do utrzymania populacji, towary konsumpcyjne, by zadowolić naszą populację, nie było zamieszek i poziom zadowolenia był na zadowalającym poziomie w zasadzie. Stopy do tworzenia głównie statków i do niektórych budowli są potrzebne. Wpływy. Wpływy zaś są do budowania nowych baz i do dyplomatyki. Jedność. Badania. Co tu mamy? Badania. Niebieski laser. Badania podstawowe, badacze. Badania fizyczne ze źródła. Plus dwadzieścia procent. No, ta ścieżka technologii doprowadzi do dalszego rozwoju w dziedzinie szpiegostwa i tajnych działań. Laboratorium nieważkościowe. Hmm. Hmm. Bo niebieski laser. Weźmy na razie laboratorium nieważkościowe. Zobaczymy, co to będzie. Szybkość przyrostu populacji. Od razu bierzemy to na dzień dobry. Badania techniczne. Produkcja stacji górniczych plus dziesięć, rafineria mgławic. Albo pancerz. Ale bierzemy na razie, idziemy w gospodarkę. Nic nam po tych, nic nam po dobrych, <clears throat> po dobrych statkach czy technologii, jeżeli nie będzie nas na to zwyczajnie stać. Co my tutaj mamy? Jest Unity, planeta. Wytwarzamy ile żywności? szesnaście, dwadzieścia pięć kredytów, po dwadzieścia jeden technologii. Konsumpcyjnych mamy mało, zapewne będzie trzeba zbudować, ale oczywiście jeszcze nie mamy dość surowców. Statek budowniczy, co my tu mamy? Tu wszystko jest zabudowane. Tu jest. Buduj stację górniczą. Dobrze. Tutaj mamy statek badawczy. Uuu. Znaleźliśmy ślady. Nie znaleźliśmy żadnych śladów czterech statków Ark, które przeleciały przez tunel czasoprzestrzenny przed przybyciem Chryzantemy na Unity. Jeden statek o nazwie Hincjanty miał przemierzać to przejście po nas, a czujniki dalekiego zasięgu Chryzantemy ukazały krótki skok energii w tunelu czasoprzestrzennym przed jego destabilizacją i zamknięciem. Być może Hiacynt, Hiacynt przetrwał przejście i dotarł do naszego galaktycznego sąsiedztwa, ale jak dotąd nie nawiązał się z nami kontaktu. Warto byłoby poszukać go w pobliżu Układu Słonecznego. No jasne, zróbcie to.
Situation log updated.
Sprawdzamy tutaj, widzę, że fajnie nam się trafiło, bardzo. Rzadko się trafia, żeby było tyle planet. Raz, dwa, trzy planety. Zdatne w zasadzie do zamieszkania będą. I to w jednym układzie. Hmm, bardzo ciekawe i to blisko. Tu jest zaś następna, bardzo dobrze nam się trafiło. Ładnie, ładnie. <clears throat> No to jedziemy, panowie, jedziemy. Jak to mówią na pochybel, gdzie jest nasz statek budowniczy? Tu buduj, buduj, panie. Jeszcze chyba trochę przyciszę, bo dźwięk jest troszkę głośny. O, sądzę, że tak będzie dobrze. Okej, wznów. Co to jest? Planeta Terapist sześć. Statek C S Enigma dokonał zdumiewającego odkrycia. To ciało niebieskie tętni obcym życiem. Po raz pierwszy w historii natrafiliśmy na organizmy żywe, które ojczystą, którą ojczyzną nie jest Unity. Tak, tak, odkryli tam następne obce życie. Badania socjologiczne dwieście pięćdziesiąt punktów zostały z tego powodu.
Construction complete.
Dobra, zbudowane. Wspólnota ludzi aż huczy od nowin o odkryciach. Jakiś czas temu obcych organizmów. Tak, tak, wiemy. No, jesteśmy w kosmosie, no to ich szukamy. Nasze niedawne spotkanie z obcymi... A, protokół pierwszego kontaktu. Niektórzy zdradzają rozpoczęcie agresywnych działań wyprzedzających, jednak inni zalecają rozwagę i dokładne przeanalizowanie możliwości kosmitów, zanim zaryzykujemy wybuch konfliktu z nimi. No tak, głupio by było atakować i przegrać. Protokół agresja. Ta polityka następnie może atakować obiekty neutralne. Dostępne są wrogie działania przy pierwszym kontakcie, takie jak uprowadzenia lub sekcja. Ostrożny. Poziom trudności celu pierwszego kontaktu plus dwa procent. Weźmiemy agresywny, to jednak będziemy grać dosyć agresywnie raczej. Zobaczymy, co to nam przyniesie. Zobaczmy, czy na Unity możemy coś zbudować. Będę potrzebował pewnie do konsumpcji. O, aż pięćset przemysłu. Materi- minerałów znaczy się.
Construction complete.
Na razie nas nie stać. Mamy plus trzydzieści jeden.
Hmm. Co my tu mamy? Zbadał już jakąś planetę? O, tu jeszcze bada. Dużo mu zostało jeszcze. O, dziewięćdziesiąt procent świat kontynentalny. Bardzo dobrze, funkcje. Gęsta dżungla. Żyzne ziemie. Bogaty płaskowyż. Niedostępny las. W zasadzie jest ok, ok.
Construction complete. System survey complete.
Sprawdźmy cały układ. Układ został całkowicie zbadany. Aha. Czyli mamy tak, dwie planety niezdatne do zamieszkania. Świat arktyczny, naturalne piękno. Mhm. A tu widzą, że życie jest na innych planetach i to kwestia czasu, aż znajdą inteligentne formy życia w kosmosie.
Situation log updated.
Tylko sobie nam nie dały popalić te tak inteligentne formy życia. Dobra, tu jest tylko siedem energii, ale budujemy, bierzemy to. Będziemy kolonizować tę planetę. Mamy dwanaście pól, będzie nie tak źle. O! Tradycje. Bierzemy, jakie tu są tradycje? Weźmiemy plastyczność, już to sprawdzałem. Mamy tutaj tak, dobrobyt, dominacja, odkrycia, merkanalizm, harmonia, dyplomacja, plastyczność, ekspansja. Najciekawsze na początku pewnie jest ekspansja, mi się wydaje, i plastyczność. To ułatwia kolonizację następnych planet. Dominacja to już raczej jak mamy trochę więcej siły.
Construction complete.
Badania. Potężny krater wskazuje, że ten glob został kiedyś uderzony przez coś wielkiego. No to zbadajcie to. Bierzemy plastyczność. Dziękuję. Okej. Już to zbudował? Już zbudował, dobrze. Buduj stację górniczą. Unity, pokaż co tu masz, Unity. Pyk, bierzemy sobie tutaj minerały, raczej nie. Mamy mało dóbr konsumpcyjnych, więc zderzenie z asteroidą. W ciągu ostatniego tysiąclecia bogaty w minerały asteroida uderzyła w powierzchnię, powodując olbrzymie zniszczenia. Występują teraz bogate złoża minerałów. W pobliżu krateru powstało w chwili katastrofy. Plus trzy do minerałów, to nie tak dużo. No, tu musimy jeszcze dzielnicę, żeby budynki odblokować.
Construction complete.
Więc weźmiemy sobie najpierw przemysł, żeby nam tworzyło Przerabiają minerały na towary konsumpcyjne, metalurdzy zamieniają minerały w stopy. Czyli mamy tutaj plus osiem do, minerał, do materiałów konsumpcyjnych i do stopów plus cztery kosztem dwunastu minerałów. No, czyli nie tak źle. Później weźmiemy sobie dzielnicę, jedną zbudujemy, żeby odblokować nam dodatkowe pole. Dobra, dobra. Statek konstrukcyjny jest wolny. Robimy tak, zbuduj stację górniczą. Tutaj też niezdatna do zamieszkania ta planeta, czy jeszcze nie jest badana? trzydzieści procent kolonizacji. Świat jądrowy będzie potrzebne terraformowanie, ale to raczej później będzie nam dostępne zmienianie tego.
Construction complete.
Jeszcze jeden statek badawczy, żeby nam szybko zbadać układ, gdzie są najciekawsze rzeczy i minerały, żeby zaklepać przed innymi. Zróżnicowanie środowiska albo żywność, wydajność żywności plus dziesięć. Na razie wydajność żywności plus dziesięć nam się przyda. Nawet nie stać nas jeszcze na statek kolonizacyjny.
System survey complete.
Znaleźliśmy na powierzchni artefakt pierwszej ligi, która była dużą konfederacją obcych gatunków koegzystujących ze względu pokoju, we względnym pokoju dwa miliony lat temu. Układ Ergina znajduje się w części kosmosu, która stanowiła rdzeń ich terytorium, ale pewne dowody wskazują, że granice pierwszej ligi powiększyły się <clears throat> przed jej upadkiem, obejmowały dużą część galaktyki. Do końca istnienia pierwszej ligi minęły, od końca istnienia pierwszej ligi minęły eony, ale możemy jeszcze znaleźć inne relikty tych cywilizacji. No i spoko, co tam szukajcie reliktów.
Situation log updated.
Nie mam problemów. Komisariaty, laboratoria badawcze. Mm. Mhm. Raporty o obcych zdumiewają ludzi. Laboratorium badawcze na razie sobie weźmy, bo nam badania są szybko potrzebne. Mamy drugi statek badawczy. Musimy nająć naukowca. Rekrutacja.
Mm-hmm. Dobra, bierzemy tego elastycznego i niech nam bada tu układ. A ty badaj tu układ. A ty idziesz tu budować bazę gwiezdną. Oczywiście bazę gwiezdną idzie rozbudowywać do wielkich fortec. No ale to też później, do wszystkiego jest nam potrzebna właśnie technologia. A cała zabawa zaczyna się, gdy spotykamy inne rasy, no często podobne do nas siłą. Już nieraz grałem, zdarzyło mi się na przykład, że były tak patowe sytuacje. Ani ja nie mogłem ich pokonać, ani oni mnie. Czasami lepiej jest dać za wygraną, poczekać, stworzyć jakiś mały sojusz, trochę ich pomęczyć albo wywołać wojny między innymi rasami i dopiero później się włączyć do walki.
Construction complete.
Trzeba czasami trochę pokombinować. Dobra, na razie kończymy pierwszy odcinek. Jeżeli się Wam podobało, dajcie lajka. Jeżeli nie, no to nie dawajcie lajka, ale zasubskrybuj, jeżeli chcesz dalej coś tam oglądać.
System survey complete.
Nie wiem, czy jeżeli będziecie chcieli, to puścimy następny odcinek w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak się nasza wojskowa dyktatura tej rozwinie. No, raczej pójdziemy agresywnie, zobaczymy.
Anomaly found.
Może zobaczymy się jeszcze na multi, czemu nie, jeżeli ktoś gra, chętnie z kimś zagram, czemu nie. Napiszcie, co o tym sądzicie. Też myślałem, czy by nie pograć w Heart of Iron cztery. Heart of Iron cztery. Tam grałem trochę ostatnio na modach.
Scientific breakthrough achieved.
Na modach z Fallouta głównie, to jest się nazywa Blue, Blue Raids, czy jakoś tak zapomniałem, kurde. Szybkość budowy korwet weźmiemy. Co tutaj mamy? Tamtejsze struktury są tak stare. <clears throat> Tamtejsze struktury nie są tak stare, jak nam się z początku wydawało. Zdaje się, <clears throat> że to jakiś plac zabaw albo park rozrywki dla kosmitów. Nieźle. Dużo punktów wyrzuciło. Nic, badaj następny układ. No nic, zastanawiałem się, mam jeszcze Heart of Iron cztery, czy nie ponagrywać coś z tego, albo co tam jeszcze mam ciekawego. Soviet Republic mam jeszcze. Też jest bardzo ciekawa gra. Medieval Dynasty, taki, nie wiem, przygodowe budowanie wiochy. Co jeszcze takiego ciekawszego mam?
Wpiszę wam niżej pod, pod filmikiem, co mam. Możemy coś z tego nakręcić, może być ciekawe. No najwyżej napiszcie, co tam sądzicie, a jak do dupy, to też napiszcie. Najwyżej nie będę robił. Dobra, na razie pozdrawiam, bo mi piwo stygnie. Trzymajcie się, cześć.